A więc żegnaj już, kochana ma, za chwilę wypłyniemy drugi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię.
Empatio Polska, pamiętaj, że jesteś łajbą pełną wzruszeń, wzruszeń pływających na tobie ludzi. Narodziłaś się z zachwytu nad człowiekiem. Jesteś łajbą, co ma duszę. Pływaj ku radości swoich załóg, zawsze szczęśliwie powracając, nadaję Ci imię Empatia Polska.
Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię. A więc żegnaj już, kochana ma, za chwilę wypłyniemy drugi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię.
Jestem bardzo wzruszony i bardzo wdzięczny, że ta ceremonia odbywa się w Gdyni, w takim symbolicznym miejscu, jakim jest Gdyńska Marina, a jednocześnie w mieście, które rzeczywiście stara się od lat, realizując program Gdynia bez barier, stwarzać świat bardziej otwarty dla osób niepełnosprawnych. Panie prezesie, tak bardzo wszystkim nam brakuje empatii. Empatia Polska będzie jej symbolem. Niech pływa po morzach i oceanach świata. Niech otwiera wyobraźnię, niech spełnia marzenia osób niepełnosprawnych i nie tylko.
A więc żegnaj już, kochana ma, za chwilę wypłyniemy drugi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię.